Cóż lepiej wpływa na jakość oferowanych usług i kompetencje firmy niż upływający czas i doświadczenie w danej dziedzinie gromadzone na przestrzeni lat. Realbud to firma, która jest najlepszym przykładem przedsiębiorstwa doskonale odnajdującego się w realiach współczesnego rynku. Dzięki wiedzy i doświadczeniu gromadzonym każdego dnia od blisko trzydziestu lat, Realbud jest hurtownią, która z sukcesami działa w branży budowlano-instalacyjnej w województwach zachodniopomorskim oraz kujawsko-pomorskim. Historia przedsiębiorstwa zaczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Kluczem do sukcesu od samego początku było doskonalenie obsługi klienta i stałe poszerzanie oferty produktowej. W dwa tysiące szóstym roku założona została grupa Realbud, której celem jest zrzeszanie hurtowni materiałów budowlanych na terenie województwa zachodniopomorskiego i kujawsko-pomorskiego. Przedsiębiorstwo ma obecnie dostęp do największych grup zakupowych w Polsce we wszystkich niezbędnych branżach. W dwa tysiące piątym roku Realbud wstąpił do Polskich Składów Armatury. W dwa tysiące ósmym roku do Stowarzyszenia Branży Sanitarnej. W dwa tysiące dziesiątym roku przedsiębiorstwo weszło z kolei do grupy Polskich Składów Budowlanych. Dzięki odpowiedniej strategii biznesowej Realbud zwielokrotnił swoje możliwości i obecnie jest czołowym dostawcą materiałów budowlanych w Polsce, oferując nie tylko szeroki asortyment, ale przede wszystkim fachowe doradztwo na najwyższym poziomie i znakomitą logistykę. Doskonała obsługa klienta jest zasługą doświadczonej, wykształconej i wykwalifikowanej kadry inżynierów doradców, którzy służą swoją wiedzą i umiejętnością wyszukiwania rozwiązań idealnie dopasowanych do potrzeb kontrahentów. Oddział szczeciński zlokalizowany jest w historycznej okolicy Stoczni Szczecińskiej, doskonale skomunikowanej z resztą miasta i oferuje klientom możliwość zakupu wszystkich produktów z katalogu firmy. Również w oddziale bydgoskim kontrahenci mają szybki dostęp do szerokiej oferty materiałów budowlanych. Przedsiębiorstwo oferuje również niezbędne usługi, między innymi wynajmu mini dźwigów do wielkoformatowych silikatów. Realbud to również sklep internetowy funkcjonujący pod adresem w w w kropka realbud kropka com. Realbud jest w stanie obsłużyć i zadowolić klientów na terenie całej Europy. W katalogu znaleźć można materiały budowlane niezbędne do stawiania fundamentów i ścian, wykonywania ociepleń budynków, konstruowania dachów i wykonywania ich izolacji. Realbud kropka com pozwala również na zamawianie elementów instalacji wewnętrznych, sieci zewnętrznych oraz narzędzi i akcesoriów niezbędnych na każdej budowie. Obecnie Realbud posiada w swojej stacjonarnej i internetowej ofercie produkty kilkuset producentów materiałów konstrukcyjnych i wykończeniowych, chemii budowlanej, systemów instalacji zewnętrznych i wewnętrznych, wodno-kanalizacyjnych, gazowych i C O. Realbud jest przedsiębiorstwem solidnym i nowoczesnym. Oferuje swoim klientom trwałe i doskonałe jakościowo rozwiązania wykorzystywane w budownictwie. Można śmiało stwierdzić, blisko trzydziestoletnia obecność na rynku materiałów budowlanych zaowocowała powstaniem firmy, z którą współpraca jest nie tylko opłacalna, ale przede wszystkim profesjonalna i bezpieczna.